Cześć, witam Was serdecznie, a właściwie dobry wieczór, bo u mnie już jest wieczór. Noce zapadają coraz szybciej, a to znak, że idzie zima. Dzisiaj nagrywam ten spontaniczny film, dlatego że zostały opublikowane ceny skipassów w polskim ośrodku narciarskim, a mianowicie w Zieleniec Sport Arena. Ośrodek narciarski pewnie doskonale Wam znany, a w związku z tym, że jest to pierwszy ośrodek narciarski w Polsce, który opublikował pełny cennik i zaczyna się wkrótce promocja, więc będziecie mogli zakupić karnety narciarskie w bardzo dobrych cenach. Postanowiłem nagrać ten film, aby przybliżyć Wam cennik, a przede wszystkim zapoznałem się z ofertą i powiem Wam, kiedy, w jakich terminach będzie można kupić najtaniej skipasy i które tak naprawdę najbardziej będą się opłacać. W trakcie tego nagrania będę zerkał na mój monitor. Od razu przepraszam za to, żeby nie było, że gdzieś tam się w bok odwracam, ale ściągi mam na monitorze, a nie chciałbym czegoś przekręcić, mówiąc z pamięci, więc pozwólcie, że od czasu do czasu będę się po prostu, czy nie tyle odwracał, co patrzył poza kamerę. Więc zaczynamy. Taką najważniejszą nowością, zanim zacznę mówić dokładnie o cenach, jest to, że w Zieleńcu wrócili ponownie do sezonu wysokiego i sezonu niskiego. Czyli podobnie jak w ośrodkach alpejskich, z których kilka takich shortów, krótkich filmów mieliście okazję ostatnio zobaczyć, tak, tak, także tutaj w Zieleniec Sport Arena wprowadzono, wprowadzono sezon niski, który w tym roku będzie trwał od początku sezonu, czyli od momentu, kiedy ośrodek zostanie otwarty, do dwudziestego pierwszego grudnia i później od jedenastego marca do zakończenia sezonu. Czyli sezon główny, kiedy ceny są trochę wyższe, będzie trwał od dwudziestego drugiego grudnia do dziesiątego marca. Jak kształtują się ceny karnetów narciarskich i jakie w ogóle karnety narciarskie będą dostępne? Więc jeżeli chodzi o podział karnetów, to mamy karnety dwugodzinne, czterogodzinne, pięciogodzinne i siedmiogodzinne. Nie ma czegoś takiego jak karnet całodniowy, czyli przyjeżdżamy rano, powiedzmy sobie od dziewiątej jeździmy do zamknięcia ośrodka, czyli do godziny dwudziestej. Nie ma czegoś takiego. Żeby w ten sposób jeździć, trzeba kupić karnet wielodniowy, czyli maksymalnym, maksymalnym czasem, w jakim możemy jeździć od do, to jest siedem godzin. I teraz karnet dwugodzinny kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. Karnet czterogodzinny, mówię o cenach w sezonie, kosztuje sto dwadzieścia złotych.
Karnet siedmiogodzinny będzie kosztował sto czterdzieści złotych. Są oczywiście ceny ulgowe, niższe ceny dla dzieciaków do dziesiątego roku życia oraz osób, które skończyły sześćdziesiąty piąty rok życia. I wtedy może tylko od-, odpowiednio podam czterogodzinny sto pięć złotych, natomiast siedmiogodzinny sto dwadzieścia złotych w sezonie, czyli od dwudziestego drugiego grudnia. Jeżeli chodzi o y, karnety wielodniowe, jeżeli przyjedziecie do Zieleńca na przykład na weekend, będziecie chcieli pojeździć przez trzy dni, wtedy taki karnet uprawnia Was do jazdy od dziewiątej do godziny dwudziestej i za trzy dni zapłacicie trzysta dziewięćdziesiąt pięć złotych, natomiast pociechy lub osoby starsze trzysta trzydzieści złotych. Jeżeli byście się wybierali do Zieleńca na sześć dni, wtedy trzeba zapłacić za karnet sześciodniowy sześćset osiemdziesiąt pięć złotych, natomiast dziecko czy osoba starsza zapłaci pięćset osiemdziesiąt złotych. Można też wykupić karnet sześciodniowy na sześć dowolnych dni. Czyli kupujecie taki karnet, jeżeli jesteście stałymi bywalcami Zieleńca, to wtedy przyjeżdżacie w dowolnym, pasującym Wam terminie i jeździcie przez sześć dowolnych dni, które wy wybierzecie. Wtedy karnet taki kosztuje osiemset trzydzieści złotych, a ulgowy siedemset złotych. Jak to się ma teraz w sezonie niskim, czyli do dwudziestego pierwszego grudnia, przypomnę, i po jedena-, od jedenastego marca. Czterogodzinny karnet, ale poniedziałek, piątek kosztuje dziewięćdziesiąt pięć złotych, ulgowy osiemdziesiąt pięć. Jeżeli ten czterogodzinny będziemy chcieli kupić w sobotę, w niedzielę, wtedy kosztuje sto pięć złotych lub dziewięćdziesiąt pięć ulgowy. Jeżeli byśmy chcieli troszeczkę sobie dać w kość i pojeździć siedem godzin, to wtedy taki karnet w tygodniu będzie kosztował sto pięć złotych i dziewięćdziesiąt dla pociech i osób starszych. Natomiast w weekend taki karnet będzie kosztował sto piętnaście złotych i sto złotych ulgowy. Jeżeli chodzi o karnety wielodniowe, to mamy tutaj do dyspozycji oczywiście od dwóch do sześciu dni i na przykład gdybyśmy przyjechali w grudniu na sześć dni, to za sześć dni będziemy musieli zapłacić pięćset czterdzieści złotych lub czterysta sześćdziesiąt złotych będzie kosztował nas, nas karnet ulgowy. No dobrze, i gdzie tutaj można zaoszczędzić, jak zaoszczędzić na tych karnetach? A mianowicie, już Wam teraz dokładnie powiem, od szesnastego września, od północy rozpoczyna się promocyjna sprzedaż karnetów narciarskich. A jeżeli ktoś poluje na tańszy karnet, jest pewny, że będzie jeździł do Zieleńca, to polecam skorzystać, bo można kupić karnety dużo taniej. Dużo, co to znaczy? Są takie opcje, że cena jest obniżona o trzydzieści procent. Pamiętajcie, szesnastego września zaczyna się sprzedaż, czyli szesnastego września już o godzinie zero zero jeden możecie przystąpić do zamawiania i oferta trwa jest do wyczerpania zapasów, bo seria tych, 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 ta, ta pierwsza partia jest do wyczerpania zapasów lub do końca, do dwudzie-, do trzydziestego września, do końca miesiąca. I teraz sprawdziłem, jak to wygląda i gdzieś, który karnet się na, na najbardziej opłaca, jeżeli byście polowali na te najniższe ceny. Więc tak, jeżeli byście przyjechali najniższą cenę, jaka, jaką w ogóle można dostać, to jest karnet sześciodniowy na sześć kolejnych dni. Czyli przyjeżdżacie do Zieleńca na tydzień, jeździcie przez sześć kolejnych dni. Normalnie cena takiego karnetu to jest sześćset osiemdziesiąt pięć złotych. Natomiast po rabacie wy jesteście w stanie go kupić po dwudziestopięcioprocentowym rabacie, bo tyle jest rabat w tej promocji, za pięćset trzynaście złotych siedemdziesiąt pięć groszy. Co nam daje cenę za jeden dzień jeżdżenia osiemdziesiąt pięć złotych i sześćdziesiąt trzy grosze. I to jest najtańsza opcja, jak można mieć e, całodzienny karnet. Tu jest, jeszcze raz przypomnę, że wtedy jeździcie też przez cały dzień i wieczorem. Warto, myślę, że no, warto tutaj rozważyć taką opcję, jeżeli ktoś jest miłośnikiem Zieleńca, ma blisko i, i, i skusi się na to, żeby pojechać tam na tydzień. Natomiast gdybyście e, chcieli odwiedzić Zieleniec e, przez sześć dni w sezonie, ale przez sześć, sześć dni dowolnych, wybranych przez Was, to wtedy taki karnet normalnie kosztuje osiemset trzydzieści złotych, natomiast dostaniecie na niego w tej pierwszej odsłonie sprzedaży rabat trzydziestoprocentowy i karnet nas wyjdzie, Was wyjdzie po rabacie pięćset osiemdziesiąt jeden złotych za sześć dni. To daje nam dziewięćdziesiąt sześć złotych i osiemdziesiąt trzy grosze za dzień. To jest, z tego co tutaj patrzę, druga najniższa dzienna cena za karnet. W sumie zaoszczędzacie w tym momencie dwieście czterdzieści dziewięć złotych na jednym takim sześciodniowym karnecie na dowolne dni. Myślę, myślę, że warto rozważyć taki zakup. Pamiętajcie, że w tym w pierwszym okresie, czyli od szesnastego do końca miesiąca, do końca września, od szesnastego września do trzydziestego dokładnie, liczba karnetów w promocji jest ograniczona. Dlatego no, kto pierwszy, ten lepszy. Następna pula karnetów ta, y, takich rabatowych będzie od, dostępna od pierwszego października do końca października i wtedy rabaty wahają się od piętnastu do dwudziestu procent. E, Kolejna pula będzie od pierwszego listopada do końca listopada i wtedy rabaty są od dziesięciu do piętnastu procent.
I od pierwszego grudnia ceny są już zgodne z cennikiem. Także jeżeli ktoś wybiera się z Was do Zieleńca, chce odwiedzić Zieleniec e, kilka razy w sezonie, to polecam rozważyć formę taką, żeby zakupić wcześniej. Zresztą to już wiecie z moich filmów, serdecznie zapraszam do oglądania choćby tych shortów, bo tam jest dużo cennych informacji. Ja jeszcze zrobię takie zbiorowe filmy o, filmy o tych dużych regionach, w których będę opowiadał o tym, jak zakupić karnety taniej. Ale do tego się musicie już przyzwyczajać, że kupowanie wcześniejsze wiąże się z tym, że dostajecie większe rabaty. I to nie jest kwestia tylko polskich ośrodków, tak jak tutaj Zieleńca czy w Szczyrku, natomiast jest to yy, przyjęta yy, norma w ośrodkach alpejskich, bo już mówiłem, że w Madonnie di Campiglio tak jest, czyli w ogóle w, ski, w Super Skiramie, w Val di Sole, yy, taka sama rzecz jest na przykład w Sölden, w całej Dolinie Ötztal, tam też karnety są, yy, im taniej, tańsze, im wcześniej kupicie. To samo jest w Ski Amade, w całym Ski Amade, więc wiele, wiele ośrodków narciarskich w Alpach przyjęło tego typu formułę, że po pierwsze online, jeżeli będziecie kupować, będzie taniej i po drugie z wyprzedzeniem. To tyle na dzisiaj. Jeżeli będziecie mieli pytania, zachęcam do komentowania pod spodem, do wypowiedzi, jak znajdujecie ten cennik, jak widzicie takie promocje, piszcie. A oczywiście subik, żeby nie przegapić następnych filmów, bo tych filmów o skipasach będzie dużo. Będą też filmy dotyczące sprzętu, więc subskrybujcie, łapka w górę i widzimy się w kolejnych filmach.